Siemanko Pokewidzu, z tej strony PokeTuba, witam Cię w moim Pokeschowku, a dzisiaj w moim Pokeschowku w końcu set 151 i Poster Collection. Zaczynamy od starterów, czyli tak jak należy, zaczynamy od Kanto i od Bulbasaura, Charmandera i Squirtla. Otworzymy sobie dwa boksiki ze starterami, ale to jest oczywiście tak mocno zamknięte, zaklejone, że zaraz będę musiał użyć noża chyba. W końcu set 151 u mnie w domu. Czekałem długo na ten set, ponieważ moje paczki gdzieś zaginęły w transporcie i musiałem czekać. Nie miałem na dzień premiery nie miałem swoich paczek, ale już teraz je mam, także otwieramy. Jeden z najlepszych setów chyba, jaki ostatnio wypuściło Pokémon Company dla kolekcjonerów. Set nostalgiczny, przypominający pierwszą generację. Trzy boosterki z jednego. Zaraz wyjmiemy promeczki. Ojejku. Szybko trzeba to zrobić, żeby nie czekać. Tu dużo oczywiście plastiku. Pierwsza promeczka. Squirtle. No, zaraz go tutaj odłożymy. O, tak będzie lepiej, bezpieczniej. Zaraz te promeczki. Kodzik proszę bardzo. I tony plastiku do śmieci. Super set, który przypomina po prostu początki Pokémon. Początki Pokémon, czyli pierwsza generacja. Jak byłem małym dzieciakiem, wracałem ze szkoły, oglądałem Pokémony. Oglądałem to z pasją. Po latach wróciłem do Pokémonów. Tutaj mamy plakat, który jest ogromny. Na pewno wszyscy widzieli. Ja sobie być może go powieszę tutaj na ścianie. Ale zobaczymy. Nie będę go rozkładał teraz, bo mam mało miejsca tutaj. Aczkolwiek pomyślę, żeby go powiesić na ścianie. No bo przecież to jest pierwsza generacja. Pierwsza generacja to jest nic innego jak wspomnienia. Zakoszulkujemy promeczki, Charmander, Bulbasaur, Squirtle i Charmander.
Bulbasaur i Squirtle. Jedziemy. Otworzymy sobie dzisiaj 6 boosterków. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę te arty. Nawet te promeczki. Kurczę. Bulbasaur to jest numer 1 w Pokédexie. Ma Squirtla może jakiegoś? Nie widzę. Squirtle. Jest Squirtle tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj w tym... Nie wiem, czy widzicie. O, powinno być widać. Jest Swirl. Charmander. Charmander też ma Swirla. Proszę bardzo, tutaj. Tu jest. Na tym płomieniu. Super. To z jednej paki dwa Swirle, a na tych? Na tych nie widzę. No nic, super. Ekstra. Porównamy sobie dwa boksiki. Zobaczymy. Nie mogę się doczekać pierwszego boosterka otworzonego ze Scarlet Violet 151. Ekstra. Czuję nowość. Pierwsza generacja. Ła. Kodzik. Proszę bardzo. I jedziemy. Rhyhorn. Magikarp. Oddish. W końcu znam wszystkie Pokemony. Mankey. Primeape. Fearow. Onix. Psyduck na reversie. Charmeleon w pierwszym paku i Vileplume na slocie holo. Energia. Energie mogą być tutaj też holo. Także nie przekładamy energii. Charmeleon ekstra. Tutaj będziemy ten set masterować. Więc wszystkie karty idą dla mnie. Charmeleon ekstra, ekstra, ekstra. Już jestem zadowolony. Tutaj sobie posortujemy, ponieważ będę te karty zbierał. Promeczki sobie też na jedną kupeczkę odłożymy. I drugi boosterek. Pięknie, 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 pięknie. Kodzik, proszę bardzo. Jedziemy. Znowu Rhyhorn pierwszy. Pierwszy Pokémon. Tangela. Koffing. Psyduck. Psyduck ma świetny art. Victreebel. Big Air Balloon. Primeape. Haunter. Kozacki jest ten art. Jest taki odjechany. Te grafiki są super. Exeggcute. Gyarados na reverse i energia. Energia holo.
Ognista energia holo. Szukam Swirla, szukam Swirla, ale nie mogę się dopatrzyć. No nic. W każdym razie energia super. Energia zostawimy tak niżej. Potraktujemy to jako drop, ale taki drop, który niekoniecznie musi nam zastępować na przykład Illustration Rare. Jedziemy z kolejnym boosterkiem. Proszę bardzo, kodzik. Nie przekładamy. Jest miał. Jest miał. Też ekstra, ekstra art. Cubone. Super art. Ekstra. Vulpix. Magnemite. Dragonair. Jestem podekscytowany. Po prostu jak patrzę na te karty, to aż mam ciary. Kabuto. Pinsir. Nidorina. Dodrio i Energia. Dobra. To z pierwszego Poster Collection Charmeleon i Energia Ognista. Energia Ognista pasuje do Charmeleona. Elegancko. Fantastyczny jest ten set. Ja po prostu widziałem jakieś openingi już. Widziałem, że jest strasznie dużo energii, które dropią. Tangela, ale miejmy nadzieję, że u nie będzie więcej tych dropów. Victreebel, Big Air Balloon, Primeape, Haunter znowu na rewersie, Gengar na rewersie, super, linia ewolucyjna i Gengar Holo, ekstra. <laughs> Tak się złożyło, że Gengarowy booster. Odkładamy. Kolejny boosterek, ależ te... Nawet sam boosterek pięknie wygląda. Taki biały, taki odjechany. I nie przekładamy. Znowu Rhyhorn. Czyżby znowu drop? Tangela, Koffing, Psyduck, Kingler. Pierwszy od Kinglera. Super. Energy Sticker, Rhydon, Pinsir, Shellder i Jynx EX. Mamy pierwszy drop EX-owy. Tutaj no, koszuleczkę, koszuleczkę. Nie mogę wyjąć koszulki. Dobra, jest, jest, jest. Ok. Mamy pierwszy dropik z drugiego, niech tak sobie leży, z drugiego boksika poster. Kodzik, proszę bardzo. Last Pack Magic, czy nie Magic. Ekans. Super art, taki namalowany art.
Widzę, że tutaj cięcie było. Troszeczkę komuś maszyna się skrzywiła. Cubone, Vulpix, Magnemite, Fearow, Persian. Ładny art. Muk. Jest w końcu Muk. Nidoking na rewersie. Charmander! Starmie i znowu energia złota. Ależ jestem zachwycony. Nie złota, Boże, nie złota, tylko ognista energia. Aż mi się pomyliło. Jest! Ekstra, ekstra, ekstra. I jeszcze tu ma Swirla ta energia. Double drop i to double drop naprawdę fenomenalny ten double drop jest. Już tutaj wkładamy to wszystko w koszulki. Aż mi się ręce trzęsą, kurczę. Charmander. I kolejna energia ognista. No nic, tylko brać tę energię i grać. I składać deck z takich super energii holo. No tak, Swirl jest. Dobrze, to może to mnie skusi do tego, żeby grać. Ekstra. Dwie energie. Jynx. I to dwie energie ogniste i trafiamy linię ewolucyjną. Trafiamy Charmandera, który jest całkiem przyzwoicie wycięty. Trafiamy Charmeleona, który też jest przyzwoicie wycięty. Normalnie jak nie Pokémon Company. Super. Jestem zachwycony. Naprawdę te dwa dropy są cudowne. Ekstra. Pokewidzu. Na pewno to nie koniec openingów z setu 151. Jeśli podobało Ci się, zostaw łapkę, zostaw subskrypcję i widzimy się w następnym openingu. Myślę, że ze 151 otworzymy albo jakieś ETB, albo jakiegoś bundla. Musimy otworzyć te sety, żeby właśnie takie dropy wpadały. Do zobaczenia. Hej!